Witam się z Wami, kochani, w drugiej części nowego przeglądu Pepco. Zobaczycie piękne i funkcjonalne pojemniki do przechowywania i organizacji łazienki oraz dużo nowych kuchennych akcesoriów. Zostańcie z nami do końca, weźcie herbatę i miłego oglądania. Przypominamy też o konkursie, który organizujemy z okazji 1000 subskrypcji. I na sam początek zobaczcie, kochani, na ten organizer do łazienki na mydło i małe akcesoria. Poleciał z nami, bo idealnie wpasował się w kolory w naszej łazience. Do tego jego cena to zaledwie 30 zł. W cenie 15 zł kupimy też ten bardzo funkcjonalny organizer kuchenny, wąski, więc nie zajmuje dużo miejsca. Z łazienkowych dekoracji kupimy też ten zielony, marmurkowy kubek w cenie 10 zł i pasująca do kompletu mydelniczka w cenie 15 zł. Kupimy też bardziej nowoczesne mydelniczki. Spójrzcie na te w cenie 12 zł. Są w kształcie głowy i mamy do wyboru dwa kolory, biały i czarny. Mamy też wielofunkcyjny pojemnik do przechowywania, zarówno nadaje się na kosmetyki, jak i przyda się do organizacji przypraw w kuchni. Jego cena to 10 zł. Był też trochę większy w cenie 15 zł. Dajcie znać, czy jesteście team przechowywania przypraw w oryginalnym opakowaniu, czy jednak przesypujecie do szklanych pojemniczków. Tu mamy kolejny organizer, ten jest idealny do szafek w łazience. Pięknie wygląda i wykonany jest z plastiku, więc wilgoć mu nie groźna. Kosztuje 25 zł. W cenie 70 zł kupimy też te trzy szafeczki do powieszenia na ścianie lub ta metalowa z trzema półeczkami w cenie 50 zł. W Pepco znajdziemy też dużo nowych akcesoriów ułatwiających sprzątanie, tak jak na przykład ta rolka zawierająca 40 ściereczek do sprzątania. Wystarczy na dłużej <laughs> niż na pewno ręcznik papierowy. Cena za cały zestaw to 8 zł, więc cenowo wypadają również świetnie. Pewnie na jakichś azjatyckich profilach widzieliście już takie zmywaki z dozownikiem płynu do mycia naczyń. Tym razem też Pepco wychodzi do nas z takim rozwiązaniem. Czy przyspieszy to zmywanie? Raczej wątpię, ale zawsze fajnie wygląda i można spróbować, może Wam akurat się spodoba. Kolejnymi tanimi akcesoriami do sprzątania są te trzy ściereczki. Są w zestawie w cenie 5 zł. Mi przydają się takie nawet do mycia okien. Kupimy też ten czarny organizer z lusterkiem w środku. Ma trzy przegródki i kosztuje 20 zł. Kochani, spójrzcie też na te butelki na wodę w cenie zaledwie 10 zł. Mają wbudowaną słomkę, więc zarówno dla sportowców i dla dzieci będzie idealna, choć dla dzieci pokażę Wam zaraz piękną butelkę na wodę w kształcie misia. Z tych do wyboru mamy czarną, białą, miętową i w kolorze pudrowego różu. I tutaj mamy jeszcze termos ze słomką imitujący drewno, ten kosztuje już 30 zł.
I kochani, tu jest hit. Kubek ze słomką z bezpiecznym zamknięciem w kolorze beżowym z tym brązowym paskiem po środku i przypomina kształtem misia. Idealny dla wszystkich maluchów i nawet dla tych większych dzieci jest super. Jego cena to zaledwie 25 zł. Tu mamy kolejne organizery, podobne pokazywałam Wam w pierwszej części tego przeglądu. Tym razem pokrywka jest na stałe złączona z pojemnikiem, więc już tego nie będziemy mogli zdjąć. A jak macie szafki Kallax, takie typu z Ikei bądź podobne, to kupimy w Pepco mega tanie wkłady do przechowywania. Zaczynając od tych materiałowych, kończąc na bambusowych, są też drewniane. I zaglądajcie do środka tych pojemników, bo tam zazwyczaj kryją się inne kolory i wzory tych pojemników, więc nie wszystko to, co widzicie na zewnątrz, na pewno będzie w środku, więc warto do tego zajrzeć. Tutaj mamy też ten piękny z metalowym uchwytem w cenie 25 zł i ten beżowy kosztuje 22 zł. Do wyboru mamy jeszcze czarny, szary i granatowy. I do tych zamykanych organizerów bambusowych z poprzedniego przeglądu mamy również wkłady do Kallaxa w cenie 30 zł lub te w cenie 15 zł bez dodatkowego bawełnianego wkładu. I tutaj warto sprawdzić też takie same w Action. Wychodzą podobnie cenowo, ale jeśli już w Pepco nie będzie, to zawsze możecie kupić je w Action, bo akurat jest tam identyczna kolekcja. Na dziale z pościelą znalazłam jeszcze kilka ciekawych kompletów. Na kołdrę dziecięcą z motywem Parku Jurajskiego w cenie 80 zł. W tej samej cenie z motywem Lilo i Stitch jest ta pościel. I zestaw pościeli z motywem Harry'ego Pottera, również z jedną poszewką na poduszkę. I ten zestaw tak samo kosztuje 80 zł. I przechodząc już do działu kuchennego, pokażemy Wam kilka ślicznych naczyń do serwowania. I na sam początek mamy kryształowe kieliszki do wina w cenie 30 zł za komplet czterech, czy te rozszerzające się ku górze, aktualnie na przecenie w cenie 25 zł za dwie sztuki. Ten piękny dipper z wkręcaną rączką w cenie 40 zł i ten przepiękny zestaw w cenie 80 zł. Miska na drewnianym stojaku oraz sztućce do nakładania. Ja mam taki z Duki, więc naprawdę bardzo Wam polecam. Mamy też zestaw na przekąski w drewnianym stojaku z czterema szklanymi miseczkami i ten zestaw kosztuje 35 zł. Dopiero skończyły się jedne święta, a już niedługo Wielkanoc, więc kupimy też dużo dodatków do wypieków. Rozdrabniacz do ciasta kuchennego kosztuje 10 zł. W tej samej cenie kupimy również nóż do podzielenia ciasta. Przy okazji pokażę Wam też kilka kuchennych akcesoriów, które kupimy teraz w Action, bo może coś Wam się przyda. Super zestaw czarnych przyborów kuchennych lub ten ze stali nierdzewnej w cenie 19 zł. Mamy też do wyboru kilka rozmiarów przykrywek do garnków zapobiegających kipieniu w cenie 14 zł. I spójrzcie na te rozkładane blachy do pieczenia. No dla mnie to jest odkrycie, bo nigdy takich jeszcze nie widziałam. Możecie dopasować je do swojego piekarnika. Rozciąga się od 37 do aż 52 cm więc nawet do dużych, w sumie do szerokich piekarników idealnie się sprawdzi. Cena tej blachy to 37 zł. W cenie 19 zł, kochani, kupimy też te brytwany z nieprzywierającą powłoką. Czy bardzo wysokie, okrągłe blaszki do pieczenia okrągłych ciast w cenie 23 zł za średnicę 26 cm i w tej samej cenie o średnicy 18 cm, tylko ta już jest dużo wyższa. I w Action również kupimy bidony na wodę w cenie 13 zł za sztukę i aktualnie są na promocji. Do wyboru mamy kilka kolorów, w jednym kolorze, cały szary lub ten w panterkę. Zbliżamy się już, kochani, powoli do końca dzisiejszego przeglądu. Pokażę Wam jeszcze, co możemy kupić z serii Tom and Jerry, Scooby-Doo czy Myszki Miki. Na sam początek poduszka z serii Tom and Jerry z uszami kosztuje 40 zł. Bidon na wodę jest w cenie 15 zł. Czy ten super kot w cenie 40 zł. Dziękujemy Wam, kochani, że jesteście z nami. Przypominamy też o konkursie, który zostanie rozstrzygnięty po wybiciu 1000 subskrypcji. Dajcie koniecznie znać, która rzecz najbardziej przypadła Wam do gustu i koniecznie napiszcie dlaczego. Ze wszystkich komentarzy spełniających warunki wybierzemy dwa, te, które najbardziej nas przekonały. Ilość komentarzy nie jest ograniczona, więc jeśli spodobało Wam się więcej rzeczy, to możecie jak najbardziej zostawić kilka komentarzy. Nakładamy jednak ograniczenie wiekowe. Tutaj musicie mieć co najmniej ukończony 17 rok życia. O wygranej poinformujemy w komentarzu pod filmem i w nowym filmie po przekroczeniu 1000 subskrypcji. W dzisiejszym przeglądzie to już wszystko. Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami i macie realny wpływ na rozwój naszego kanału. Jeśli chcecie zobaczyć jakiś konkretny sklep w naszym przeglądzie, zostawcie informację w komentarzu, a my postaramy się odwiedzić właśnie ten sklep. Miłego weekendu i do następnego filmu. Cześć!